Witam Cię bardzo serdecznie, drogi nowy kliencie. Wiesz co, pojawił się ostatnio nowy produkt Creative'a. Ja uważam, że bardzo dobry. To są głośniki. Teoretycznie tak naprawdę głośników mamy z głośnikami do czynienia od lat. Głośniki Creative'a zawsze były obecne tak naprawdę w polskich domach. Natomiast co jest ważnego i dlaczego akurat te nowe głośniki 6300 warto jest kupić? Przede wszystkim to są głośniki 5.1, które tak naprawdę teoretycznie są już coraz mniej popularne, ale jednak jeśli kupisz sobie przy okazji do swojego komputera, laptopa, który ma bardzo słaby dźwięk, dobrą kartę dźwiękową, również Creative'a, to jesteś w stanie podpiąć te głośniki 5.1. I teraz w czym one są takie wyjątkowe? <clears throat> Przede wszystkim, jeżeli chodzi o konstrukcję samych głośników, samych membran, znaczy samych tych małych głośniczków dookólnych, znaczy, przepraszam, nie dookólnych, a tych, które są dołączone do całego zestawu, musisz zwrócić uwagę na to, że są one skonstruowane w specyficzny sposób. To znaczy są to teoretycznie głośniki jednodrożne, ale jednak jakbyś rozłupał taki głośnik i przyjrzał się membranie, to są one skonstruowane tak, że dają jakby przestrzeń dodatkową, a oprócz tego doskonale słychać wysokie tony. Więc teoretycznie jednodrożny, ale tak naprawdę jakość dźwięku jest tak, jakby ten dźwięk był emitowany z głośnika dwudrożnego. Te przednie satelity, teoretycznie małe, ale tak naprawdę mają nieco większą moc. Z kolei tylne satelity, które odpowiadają tutaj za słyszalność dźwięku, który ma dochodzić z tyłu, na przykład w grze czy też w filmie, one są bardziej skoncentrowane na emitowanie wysokich tonów. No jest jeszcze bardzo mocny subwoofer, drewniany. To jest, znaczy on nie jest stricte drewniany, natomiast jest wykonany z drewna, w związku z tym ten bas będzie taki fajny i ciepły, a nie będzie to bas plastikowy, płytki. Dodatkowo, co jest jeszcze fajne i mocno ergonomiczne, to jest to, że masz pilota, który teoretycznie jest przewodowy, znaczy jest przewodowy, no ale fajnie, bo nie zgubisz go, a przy okazji masz gdzieś tam pod ręką regulację basu i regulację wysokich tonów, jeżeli chodzi o te głośniki. No i tak naprawdę o tych szczegółach technicznych możemy sobie dużo mówić, a wystarczy zwrócić uwagę, jak fajne wizualnie są te głośniki w porównaniu do głośników konkurencji. No weźmy na przykład pierwszą z brzegu konkurencję Logitecha, który ma totalnie nieciekawie wyglądające według mnie głośniki. No i właściwie tyle. No cena jest na tyle fajna, że chyba nie wymaga rekomendacji dodatkowej.